Siemaneczko, Wuja z tej strony. Dzisiaj będziemy sobie działać dalej z tym dachem. Niestety w pierwszym materiale, który tutaj widzicie, nie, nie poszło to najlepiej tymi środkami, co miałem. Nie zeszły te najbardziej wbite te plamy. Spróbujemy dzisiaj to trochę inaczej zrobić. Jedziemy na miejsce, rozstawię sobie sprzęt, pokażę Ci, czym to robię i mam nadzieję, że nie popsuję sobie dachu przy okazji, ale lepiej, żebym ja to sprawdził jak, jak Ty. Nie przedłużając, jedziemy z tym tematem. Teraz Ci pokażę, które te elementy właśnie, które mi nie zeszły po poprzednim myciu. To jest tak, tutaj ten brud bardzo głęboko siedzi, co szczotkowałem to kilka razy i niestety nic nie pomogło. Bo tak jak tutaj takie czarne przebarwienia, co są, to są niestety jakieś zmechacenia, które już były zaraz jak go kupiłem, to o, teraz ładnie widać. Niestety tego się już nie, nie pozbędę. Siedzi ten, ten brudzik. Tak samo i tutaj. Może dlatego, że ten brud szyby cały czas spływał i się tutaj to ładnie uklejało. Także zaczynamy zabawę i teraz pokażę Ci, czym to będę czyścił.
O, inżynier dubie.
Oto i cały sprzęcik. Użyję sobie zwykłej wkrętarki i szczotki z bardzo miękkiego włókna, której używałem sobie do czyszczenia podsufitki czy boczków w drzwiach, plastików. Myślę, że to nie powinno pomechacić, to zaraz się przekonamy, czy, czy jednak <laughs> czasem nie, nie, trochę nie zrobię lepiej. Za środek do prania użyjemy zwykłego roztworu, którego tu rozcieńczyłem do prania tapicerki w ogóle welurowej. Tam P H chyba dziewięć tam było, z tego co pamiętam, to co, co robiłem. Bardzo mało się różni tym, co oczyściłem w po poprzednim materiale, więc myślę, że yy, a może się okaże, że lepsze i bardziej będzie lepiej wyglądać, to, to już sam zobaczysz. No i po spsikaniu tego, czyli będę robił to tak, że namoczę sobie detergentem daszek, wyszczotkuję ją wkrętareczką z tym włóknem i normalnie wypiorę to dyfrakcją. Myślę, że nic się nie powinno stać, nawet lepiej, bo ten brud pod wpływem właśnie tej dyfrakcji będzie lepiej się, powinien się usunąć z tego. No inaczej, no nie widzę innej możliwości szorowania tego dachu, nie, nieskończoność i cudowania, bo też by można było ewentualnie poszorować ten dach i odkurzaczem ściągać wodnym jakimś, też mi się tak wydaje, ale no nic, no mam ten odkurzacz tego Karchera od kolegi, tak, no to tu sobie go wykorzystam, zobaczymy jak to pójdzie. Tu niestety trochę mi tam zaczęło, widzę, tu przeciekać, ale no już nic o tej porze nic nie, nie zrobię z tym, więc będzie sobie kapać ta woda sama. Dodałem delikatnie tylko troszkę detergentu tutaj do zbiornika zdawczego, więc no żeby jednak coś tam przeprało, a później najwyżej jak będę wiedział, że się jakieś zacieki robią czy coś, no to samą wodą to po prostu przeciągnę. Dobra, sam jestem ciekaw, czy tym się uda doczyścić ten dach. Wydaje mi się, że dosyć konkretnie powinno się tym wy-, wyczyścić. Dobra, zaczynam.
Wreszcie skończyłem, zeszło mi godzinę czasu z tym dachem, ale powiem wam, efekt jest kozacki. No nie wiem, jakim by to środkiem tak doczyścił i ręcznie, jak po prostu normalnie wyprać ten dach normalnie myjką do prania. Tak tu wcześniej widzieliście całe te plamy, które zostawały szyby, po prostu znikły. Tak samo tutaj te wszystkie brudy, które były, tak samo poznikały. Robota dobrze zrobiona, dach jest w końcu czysty. Spędziłem na tym godzinę czasu tutaj szczotkując i piorąc ten dach, co z tego co pamiętam na myjce ręcznej, szorując tym, tym środkiem, to zeszło mi o wiele, wiele dłużej. W końcu, skoro już mamy czysty dach, to spróbuję go sobie zakonserwować tym, tym środkiem, co, co wtedy kupiłem, ale z tego co tam pisali niektórzy, on jest bardzo lichy, bardzo krótko się utrzyma. Jeżeli ktoś już to przetestował. Ja i tak nie mam innego na chwilę obecną, a nie chcę, żeby no jednak coś tam na chwilę będzie zaimpregnowany, zanim kupię coś normalnego. Możesz napisać w, w komentarzu, co, co ty polecasz akuratnie. No co, tak jak widzisz, jest to możliwe, wyprać ten dach, nic tam do środka się nie nalało. Wszystko jest w porządku z dachem, nie zmechacił się o tej szczotki. Jeśli jesteś ciekaw, skąd taką szczotkę mam, gdzie kupiłem, to na pewno odpiszę w komentarzu z jakimś tam linkiem. Środka, którego użyłem do prania tego dachu, to najzwyklejszy środek do prania tapicerek samochodowych. Nie jest to jakiś nie wiadomo co, więc szczerze powiem, mycie takie, to co ja teraz zrobiłem, to nie wiem, jaki to by musiała być chemia, co by tam jaki producent nie polecał i jakiej szczotki by nie dał, to No wątpię, że tak się doczyści ręcznie ten dach. Jednak trzeba mechanicznie ten brud wzbudzić i, i jakoś go wyciągnąć z tego dachu. Mówię, no dach ślicznie wygląda. Nie wiem, czy kamera to oddaje akuratnie. Ci się spodobał, zostaw łapkę, zasubskrybuj kanał. Na pewno jeszcze parę rzeczy z tym autkiem coś tam się trafi. Mam dużo pomysłów, jeżeli chodzi o ten samochód. Więc do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się, cześć.